Witamy! Znana niemiecka marka Könner&Söhnen, która od 10 lat jest z powodzeniem sprzedawana w ponad 20 krajach europejskich, przedstawia Państwu budżetową linię generatorów marki KS Basic. Generatory te sprawdziły się już jako niezawodne urządzenia do użytku domowego i otrzymały dobre opinie od wymagających europejskich klientów. Deklarowane charakterystyki produktów KS Basic w pełni odpowiadają rzeczywistym. Są to produkty wysokiej jakości z niezawodną gwarancją, pełnym wsparciem posprzedażowym i oficjalnym serwisem w Europie. Przedstawiamy generator benzynowy KSB 22i S typu inwerterowego marki KS Basic. A teraz dowiesz się o jego cechach, głównych parametrach technicznych i przykładach zastosowania. Główną zaletą generatora inwerterowego jest to, że wytwarza stabilne napięcie wyjściowe 230 V 50 Hz o kształcie sinusoidalnym. Mówiąc prościej, wytwarza prawidłową sinusoidę. Dzieje się tak dzięki wbudowanej jednostce elektronicznej ze sterowaniem mikroprocesorowym. Jest to rodzaj czystego prądu, który nadaje się do niezawodnego działania wrażliwej elektroniki, np. komputerów, elektronicznych urządzeń pomiarowych, kotłów i innych nowoczesnych urządzeń o wysokiej precyzji. Moc znamionowa generatora KSB22IS wynosi 1,8 kW, a moc maksymalna 2 kW. Za pomocą tego generatora można zasilać wiele różnych urządzeń elektrycznych. Generator ten przyda się w wielu obszarach użytkowania, do zasilania indywidualnych urządzeń w prywatnym domu, garażu, warsztacie, gospodarstwie rolnym, domkach letniskowych i tym podobnych. Dzięki specjalnej dźwiękochłonnej obudowie praca urządzenia będzie maksymalnie cicha, komfortowa i nie będzie uciążliwa dla użytkowników. Panel jest również wyposażony we wskaźniki poziomu oleju, stanu pracy i przeciążenia. Przełącznik oszczędzania paliwa Economy Mode, który zmniejsza zużycie paliwa nawet o 50%. Agregat prądotwórczy KSB22IS jest wyposażony w markowy silnik czterosuwowy KS Basic o mocy 2,5 konia mechanicznego. Silnik spełnia wszystkie europejskie normy jakości, w tym Euro 5. Generator posiada ręczny rozruch. Wysokiej jakości bezszczotkowy alternator z miedzianym uzwojeniem może wytrzymać maksymalne obciążenia bez uszkodzeń, gwarantując długotrwałą, niezawodną pracę zespołu prądotwórczego. Pojemność zbiornika paliwa wynosi 4 litry, a zużycie paliwa wynosi 1 litr na godzinę przy średnim obciążeniu 50%. Ten generator jest wykonany z wysokiej jakości komponentów o zwiększonej wytrzymałości. Waga tego modelu wynosi zaledwie 15,6 kg. Dzięki połączeniu podstawowych funkcji i wysokiej jakości komponentów otrzymasz niezawodny sprzęt w przystępnej cenie. W zestawie znajduje się generator KSB22IS, instrukcja obsługi, karta gwarancyjna, deklaracja zgodności z europejskimi normami jakości, klucz do świec zapłonowych, dwie wtyczki 230 V 16 A oraz śrubokręt. Wybierz generator inwerterowy marki KS Basic. To najlepsza opcja do użytku domowego.